Cześć Wam. Cześć Wam i co? Jak widzicie, progres jest potężny, jeśli chodzi o X-Winga. Oczywiście, no nie jest potężny, ale trochę dzisiaj było zrobione. Ogólnie jakoś tak mi przyszło, że ten model jest taki troszkę golasek. Golasek jest. Aha, zanim zaczniemy o modelu, chciałbym podziękować Mateuszowi za wpłatę na moje Buy Coffee. Przypominam wszystkim innym, którzy by chcieli wesprzeć mnie w jakikolwiek sposób, no najlepiej oczywiście, jeśli mówimy tutaj o finansach, w sposób finansowy, więc Buy Coffee to łamane na Kitmodeler, można tam po prostu dla mnie postawić dla mnie małą kawę, średnią lub dużą. Będę ogromnie wdzięczny za taki sposób wsparcia mojego kanału oczywiście. Także Mateusz, dziękuję i absolutnie się nie obraziłem. Uwierz mi, naprawdę, żeby się obrazić, trzeba się bardzo postarać. Mnie, żeby mnie obrazić, trzeba się bardzo mocno postarać. Także nie stresuj się. Jeszcze raz dziękuję za Twoją wpłatę. To była duża kawa, naprawdę duża kawa, także ja dziękuję za wszystkie kawki. Mówię, kawę bardzo lubię, także mimo to, że jest godzina teraz 16:40, to ja piję cappuccino, także tak. Aha, no i właśnie, dzban ze mnie. Wczoraj powiedziałem, że była niedziela 24. Oczywiście to był ten dzień. Niedziela była 25 majem, więc wczoraj właśnie była ta rocznica 48. Premiery Nowej Nadziei. Star Wars, bo chyba teraz się nie mówi Gwiezdne Wojny ogólnie, tylko używamy według nomenklatury, używamy terminu Star Wars, więc tak. Tak to było. No ale co? Ale co dzisiaj? Co dzisiaj po prostu od rana miałem troszeczkę taką chwilę, nie chwilę, coś tam, coś tam i sobie przyszedłem podłubać. Zamaskowałem sobie szybki, jak widzicie. Tu chciałem podkleić, ale widzę, że jest szparka, więc będę musiał podkleić jeszcze bardziej tą szybę. Zamaskowałem sobie też tylne, one są zamaskowane maskolem. A czy maskolem? Ja używam tutaj po taniości. Można pójść, jeśli nie macie modelarskiego, a potrzebujecie na szybko, to używam takiego środka. Może zrobicie co? Zaproszę Was tu bliżej i będziemy opowiadać. Także chodźcie, chodźcie tutaj na stół i lecimy z X-Wingiem. Co się wydarzyło?
No więc tak, może on wygląda na złożony, ale nie jest złożony. Tak jak już wspominałem, to jest ten taki easy, easy, easy snap kit, coś takiego, że go można po prostu poskładać bez użycia kleju na wcisk. Prawie wszystkie elementy. I co? No ja go sobie tutaj zacząłem robić, ale nagle stwierdziłem, że on jest taki troszeczkę goły. Więc po prostu ja go może rozmontuję, bo on, widzicie, nie ma jeszcze spodu. I to są skrzydła jego bojowe, one też nie są złączone. Silnik już zmontowałem. I jak widzicie tutaj stwierdziłem, że są takie wnęki jakieś dziwne tutaj, one są całkowicie puste. Więc postanowiłem dorobić tutaj ze scratchu jakieś tam elementy. Tak samo jest po tej stronie płata i to samo widzicie jest tu i tu. Także takie rzeczy sobie tutaj podokładałem. Oczywiście całkowicie z bani, oczywiście nie tutaj, mimo że mam książki, posiadam i tak dalej, uważam, że to by się mijało z celem. Jakże by nie spojrzeć, jest to po prostu wymysł fantazji, także tutaj wzorowanie się na czymkolwiek myślę, że nie ma za bardzo sensu. Także popuściłem wodze fantazji oczywiście i stwierdziłem, że podorabiam sobie różne takie rzeczy. I teraz powiem Wam, co to ogólnie jest. No więc przeważnie tutaj mówię, mam takie płytki różnej grubości ze styrenu. Więc także powycinałem z nich takie profile, jakieś tam kwadraciki, jakieś tam dodatkowe skrzyneczki na kadłubie. Mam też takie po prostu kawałki kształtowników. Znaczy to mam akurat kwadrat, z nich też podorabiałem takie tutaj elementy. Ten czarny przewód to jest, proszę ja Was, w Action można kupić taki drut. To jest chyba dla florystów, że tak powiem. Jest w kolorze czarnym, jest w kolorze miedzianym, także bardzo fajny, on jest fajny, miękki. Poza tym, że mi się zwinął i nie mogę go tutaj z automatu rozwijać, to bym Wam pokazał, jak to fajnie działa, bo on ma taką tutaj obcinaczkę swoją. Jak pociągnę, to mi się zapląta. Także ja go sobie tutaj troszeczkę rozwinę. No widzicie, to jest tak właśnie, jak to jest nieprzygotowany człowiek merytorycznie do prowadzenia tutaj nagrania. Ale o, mamy tutaj taki sobie kawałek kabla. Wyciągamy go, ciach i możemy go kształtować, przyklejać i tak dalej. Także bardzo fajne, jeśli chodzi o modelarstwo, można z tego scratchu, można go używać do scratchu. Poza tym mam, tu jest jakieś były stare słuchawki czy coś, takie druciki cieniutkie, też tego pełno.
I to po prostu składałem to na 3, na 4 razy i splotłem z nich po prostu taką wiązkę kabli. Tu rozdzieliłem, także takie porobiłem rzeczy. Tak samo tutaj na kadłubie. Myślę, że to będzie fajnie wyglądało. No i co? I po prostu no taki scratch. Taki scratch po prostu totalnie, totalnie pomysły z bani. Totalnie jakieś tam... Nie wiem, jak to ma być. To ma tą dziurką pasować do tego. O tak. Po prostu całkowicie w wodze fantazji popuszczone, że tak powiem, i Gwiezdne Wojny. Więc możemy sobie tutaj teraz robić, co nam się żywnie podoba. Powiemy, że to są legendy po prostu i tutaj nie trzymamy się kanonu, tylko po prostu poruszamy się w temacie legend. Nikt nam tutaj nic złego nie może zrobić wtedy. Także mamy kadłub, reszta kadłuba jest jeszcze tutaj, spód kadłuba jest jeszcze tutaj. Muszę to pomalować osobno niestety, bo tak jak widzicie, tutaj jak sobie zrobiłem właśnie te skracze, później zresztą jak się zamkną skrzydła do pozycji podróżnej, to nie widać tego. One są tylko, te wszystkie rzeczy są widoczne, jeśli ustawimy je w pozycji bojowej. Oczywiście. Z tym, że właśnie szkoda, że on nie ma podstawki. Nie ma podstawki ten model, więc on może tylko stać na tych swoich płozach. No więc to jest troszkę nielogiczne, żeby po prostu stał na płozach w pozycji bojowej. Także no to tak troszkę słabieńko wyszło. Ale nic. Ale nic, nie mam z czego nawet takiej podstawki zrobić, żeby on wyglądał, że niby leci. No ale może po prostu jest jakiś maintenance i stoi z rozłożonymi skrzydłami, żeby coś tam mechanicy mogli zrobić. Może coś takiego zrobię. Może mu też zrobię jakąś podstawkę w sensie betonową. Yavin 4 i te sprawy, wiecie, wiecie, wicie, bo rozumicie. Także tak, muszę to malować osobno. Tu są jeszcze tylko wnęki te, osłony wnęki tego podwozia jego, tych płóz składanych, no i działka protonowe na 4, 4 na każdy, jeden na każdy płat. Także już sklejania za wiele nie zostało, ale mówię, muszę to teraz pomalować. Najpierw to zapodkładuję oczywiście. Użyję czarnego po prostu, nie będę tutaj świrował. W żadnym, aha, muszę sobie zamaskować jeszcze te przed malowaniem. No i oczywiście później będę musiał, bo nie mam kalek, nie mam kalkomanii oznaczeń takie, jakie chcę mu dać, bo on tutaj jest, kalkomanię ma oczywiście Luke'a Skywalkera, no bo jakże inaczej, czyli czerwony 1 bodajże, z tego co pamiętam. Ja nie chcę czerwonego 1, mój będzie blue.
Blue Squadron, także a czemu Blue Squadron i jaka się wiąże z tym ciekawa historia, to pytanie do Was. Jeśli jesteście fanami Gwiezdnych Wojen, a jeśli nie, to Wam po prostu opowiem w następnym wejściu. Także to chyba wszystko, co chciałem Wam przekazać tutaj, jeśli chodzi o X-Winga. Ja odpalam kompresor i nakładam podkład i w zasadzie zaraz idę spać, bo jest za niedługo. Muszę iść do pracy, bo nocka w tym tygodniu, tak jak mówiłem wczoraj. Więc dzisiaj już nic nie będzie klejone, aczkolwiek mówię, pomaluję sobie to, przygotuję i będę mógł się, że tak powiem, następnym razem, w następnym wejściu coś tutaj dalej z nim działać, czyli po prostu maskować i nakładać wszystkie te różnorakie kolory, żeby on wyglądał jak to X-Wing ze śmietnika. Także tak. Pozdrawiam Was zatem serdecznie, trzymajcie się, bawcie się dobrze, odpoczywajcie, jeśli macie już wolne. I co? I do następnego razu. Niech moc będzie z Wami.